Mam pytanie odnośnie tych umów na wyłączność. Dlaczego one z tak psychologicznego punktu widzenia są korzystne i dla klientów, i dla pośredników?
Dlatego, że klient przede wszystkim, jeśli zaufa agentowi czy pośrednikowi, to można powiedzieć, że ma temat z głowy, bo jest wtedy cała sprawa sprzedaży nieruchomości w rękach specjalisty. Jeśli rzeczywiście wybierze dobrego specjalistę, kogoś, kto się dobrze zna, to naprawdę może spać spokojnie. Szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy ludzie mają mnóstwo obowiązków, mają rodziny, zajmują się bardzo wieloma rzeczami, to poświęcanie czasu dodatkowo na sprzedaż nieruchomości jest takim obciążeniem w gruncie rzeczy zupełnie niepotrzebnym. Można to w zdecydowanie prostszy sposób zrealizować.
A jeśli chodzi o pośrednika nieruchomości, dlaczego?
Pośrednik przede wszystkim zyskuje zaufanie klienta, zyskuje tym samym w przyszłości polecenie, zyskuje nowy kontakt, buduje swoją markę, ma możliwość zrealizowania swojego planu, bo każda nieruchomość jest inna i te działania pośrednika są inne, więc pośrednik się też rozwija, a poza tym ta gwarancja, że ta jego włożona praca zostanie zwyczajnie nagrodzona i nie musi potem martwić się, czy to się uda, czy się nie uda. Po prostu wykonuje swoją pracę rzetelnie i to wynagrodzenie, które potem otrzyma, jest współmierne do tego wysiłku.
To jeszcze mam pytanie odnośnie tego, jak przekonywać, jak argumentować na rzecz właśnie takiej umowy, no bo tak dosyć powszechnie wydaje się, że też no jest nieufność jakby w stosunku, prawda, do umów na wyłączność.
Tak, tak,
Jak przekonać, że taka forma współpracy jest lepsza?
tak. Umowy na wyłączność trochę cieszą się złą sławą i to też utrudnia pracę pośrednikom. Aczkolwiek ja uważam, że najważniejsza w tym wszystkim jest marka osobista pośrednika, bo jeśli on zbuduje tę markę, jeśli jest pozytywnie postrzegany, będą osoby, które będą wskazywały go jako specjalistę, jako kogoś, komu można zaufać, to na dobrą sprawę klient wcześniej czy później się do tego przekona. To jest kwestia spokojnego, umiejętnego prowadzenia rozmowy. Żadnej presji, żadnego nacisku, żadnego argumentowania i pokonywania obiekcji. Klient, jeśli jest nieufny, jeśli ma opory, trzeba mu spokojnie dać czas na to, żeby się oswoił z tą umową.
Mhm. Jeszcze chciałbym, żeby Pani powiedziała kilka zdań o tym wątku rozpoznania potrzeb klienta, zrobienia tego gruntu jakby, o którym Pani mówiła na wykładzie, więc jak to wygląda, jak pośrednicy powinni to przeprowadzać?
Tak. Tak, to tak jak mówiłam, to przygotowanie gruntu jest kluczowe. To jest tak jak malujemy mieszkanie, to najwięcej czasu zajmuje nam przygotowanie do malowania i jakąkolwiek czynność wykonujemy, to potrzebujemy przygotować się do tego. I tak samo klienta przygotowujemy do tego, czyli przygotowujemy sobie grunt. Jeżeli chcemy mu zaproponować jako argument kluczowy, że będzie to dla niego oszczędność czasu, to najpierw potrzebujemy sprawdzić, czy on rzeczywiście, czy ten argument rzeczywiście ma dla niego znaczenie, bo jeśli on ma czas, to nasz argument jest chybiony. I przygotowanie gruntu polega na rozpoznaniu potrzeb, czyli jak klient sobie to planuje, jak chce to zrobić, jakie ma doświadczenie, jakie ma doświadczenie z innymi pośrednikami i w ogóle co o tym myśli, bez żadnej presji, bez żadnego nacisku, bo im bardziej naciskamy, tym odpowiada nam większy opór. To jest zwyczajne prawo fizyki i każdy człowiek tak funkcjonuje. Jeśli na niego mocno naciskamy, będzie się wycofywał. Spokojnie, powoli rozpoznajemy potrzeby, budujemy zaufanie, budujemy relacje, zdobywamy tego naszego klienta. Chcę powiedzieć, że przyjdzie moment, że złożymy taką propozycję. Najzwyczajniej. Spokojnie na to czekajmy, bez żadnego pośpiechu.